Maryjo Najświętsza, pamiętasz, jak co roku na Wielkanoc malowałam pisanki, a ręce trzęsły mi się ze wzruszenia? W kuchni pachniało chrzanem, świeżym ciastem i bukszpanem, a dzieci biegały wokół stołu, czekając na święconkę. Słyszałam bicie dzwonów i śpiew „Wesoły nam dzień dziś nastał”, a w sercu rozkwitała nadzieja. Panie, ile razy przy tych świętach tęskniłam za tymi, co wyjechali daleko. Modliłam się o ich zdrowie, o ich powroty, choćby na chwilę. Przy stole zawsze zostawiałam jedno wolne miejsce, wierząc, że może ktoś zapuka. Teraz już nie mam tylu sił, ale ciągle czekam na ciepło rodzinnych głosów i światło świecy, która przegania każdy cień. Proszę Cię, Boże, niech te święta przynoszą pokój sercom, a nawet samotny stół niech rozkwitnie miłością. Wierzę, że jeszcze przyjdą dni, w których znowu będziemy razem, w cieple, w zgodzie, w Twoim błogosławieństwie.